W tym miejscu schodzą się trzy bieszczadzkie drogi, trzy trakty, które podczas walk z bandami UPA określały strategiczne położenie Birczy. Kto ma w ręku miasteczko, ten panuje nad okolicą. Atakowały sotnie atamana Rena. Birczy i pobliskich wsi broniła przez 2 lata miejscowa ludność wraz z żołnierzami i zalogą posterunku milicji.
Pierwszy napad na Birczę zastał mnie właśnie tu, na posterunku obronnym, wspólnie z żołnierzami Wojska Polskiego. Banderowcy napadli na Birczę z dużą siłą ognia. Największa siła ognia właśnie uderzona była na koszary wojska.
Batalion nasz wrócił z Wojtkowej i zakwaterowaliśmy w koszarach. Pamiętasz, tam na górze. Wieczorem, po zjedzeniu kolacji, rozeszliśmy się na swoje kwatery i w tym czasie banda podeszła od strony lasu z jednej strony, ale pierwsze były strzały od strony Korzeńca.
Korzeńca.
Z początku nie zanosiło się na coś większego. Po pewnym czasie banda zaczęła podchodzić coraz bliżej.
Rzucili w ten czas granaty przez okno, żeby ich odeprzeć, żeby można było schodami uciec i się wycofać z tych koszar.
W czasie pierwszego napadu schowaliśmy się z dziećmi w kościele. Co to był za huk, co to była za strzelanina, dzieci piszczały. Ale dzięki Bogu miasto zostało ocalone.
Największe straty poniosło wojsko w tych właśnie koszarach, które zostały spalone na Błoniu.
Jeden z licznych pogrzebów poległych żołnierzy i chłopów pomordowanych w Bieszczadach przez bandy UPA.
Od Birczy do Przemyśla tylko jedna miejscowość Krasiczyn. Od Birczy do Sanoka nie było nic. Od Birczy do Ustrzyk nie było nic. W tych terenach były chyba największe siły UPA. Za wszelką cenę chcieli zniszczyć Birczę. Chcieli oczyścić te tereny z ludności polskiej.
Gdzieś o 11 godzinie zaczęło się palić. Osadzili się od strony lasu, od wschodu i tak jakśmy, bo ja pierwszy usłyszałem krzyk, jak wyleciał na pole, to już tak taką taralierką szli 3 albo 4 rzędy, tak po 10, po 15 metrów, jedno od drugiego. I tak, który, prawda, co zastał przed sobą, wyrabował, zapalił i w drugą stronę poszli. Za 20 minut <coughs> trwało, zanim wojsko przyjechało z Birczy, to już nie było ani śladu po nich. A ludzi no tak, zostało 3 zabitych, 4 spalonych, 3 było ciężko rannych, 2 weszło, a jeden umarł w szpitalu.
Nie, cztery spalonych było.
To 7 ludzi wtedy zostało poparzonych.
No poparzonych. W przeciągu wiele tam, pół godziny czasu 285 numerów w płomieniu stało.
Poszło z dymem.
Myślałam, że może mi spalą też, bo strasznie wtedy palili wioski wszędzie. A na drugiej wiosce 2 kilometry od nas spalili 35 numerów w jednej chwili. Milicjantów popalili i tych, i pochowali się do piwnicy dwa. W piwnicy spalili się tylko ich szkielet pierwszy troszkę został. Więc wszystko spalone było. Patrzcie, z Wojtkowi było blisko do nas, bo nawet 2 kilometry nie ma. To tak słychać było jęk, krzyk, niech Bóg zachowa. No męża zabrali w las gdzieś i po dzisiejszy dzień nie wiem, gdzie jego kości spoczywają. No i chodziłam po lesie, szukałam go wszędzie. No i trudno, gdzież go znajdę w lesie. Może gdzie przykryty był jakimi gałęziami, może co. I gdzieś leży. Gdzieś leży, przypadło i nic nie wiemy, gdzie jego kości spoczywają. To był czas, bodaj by nikt nie doczekał takiego czasu.
Sobie tylko znanymi ścieżkami przychodzą matki pod stare drzewa w każdy dzień urodzin i w każdy dzień domniemanej śmierci synów. Zginęli gdzieś w tym lesie.
Aha, do widzenia. Wracaj zdrów. Pamiętaj. Codziennie się żegnał w domu. Gdzie ty, dziecku, idziesz na posterunek? Lat 17 miał taki chłopaczek malutki, ale poszedł na posterunek. I ja tak codziennie chodzę, tu przywieźli zabitych, tu rannych przywieźli. Tak chodzę, patrzę, mój syn czy nie mój syn. Odchodzę z płaczem, nie ma go w domu. Ani na posterunku. Znowu za kilka dni, znowu przywieźli jakiegoś zabitego. Idę, patrzę, no całe wszystko poszarpane na tym. Ale jeden z milicjantów mi mówi, to nie wasz syn. Wtedy już zostałam całkiem bez pamięci. A to nie mój syn był. I znowu go nie było w domu. I tak chodził do ostatniej chwili na tym posterunku. Ale dzięki Bogu przy życiu został.
Mój syn poszedł na pomoc milicji. I jak wracał do domu, w Piątkowie na mostku tam go zastrzelili. Jednego strzała dostał już, no toż więc.
Codzienne akcje milicji i wojska przynosiły straty i z naszej strony. Milicja szedł jako rozwiedka, szedł pierwszy i pierwszy ginął.
Jedni nosili mundury, inni cywilne ubrania i tylko bialo-czerwone opaski. Milicjanci, młodzi chłopcy z Ormo, ochotnicy. Tu się urodzili i tu chcieli żyć.
Rola posterunku Milicji Obywatelskiej Birczy była dosyć duża, bo 2 lata bez pomocy wojska myśmy potrafili się utrzymać. Ludność pracowała przez dzień, w nocy pilnowali łącznie z ORMą i z milicją stanowisk i brali udział. Na przykład taki nauczyciel co noc wychodził i chodził jako wartownik. Inni widzieli, że nauczyciel pełni wartę. Wychodzili to samo i pełnili warty nocne wspólnie z milicjantami. Do posterunku Milicji Obywatelskiej banderowcy nadesłali ultimatum, żądając likwidacji posterunku, jak też opuszczenia miasteczka przez ludność cywilną. Broni mieliśmy dużo. Broń była zdobyta na bandzie, lecz pomimo zapału widzieliśmy, że dłużej nie damy rady utrzymać sami Birczy i trzeba zwrócić się o pomoc do władz Warszawy. Wtedy to na ogólnym zebraniu w Birczy zapadła decyzja, aby wyjechała do Warszawy delegacja. Delegacja została przyjęta w Komitecie Centralnym Partii, w rządzie. Rząd przychylnie ustosunkował się do postulatów mieszkańców i na tutejszy teren przybyło wojsko na odsiecz.
Przeżyli najstraszniejszą z wojen, wyszli z niej zwycięsko. I znów trzeba było stanąć do walki, do walki z sotniami tzw. Ukraińskiej Powstańczej Armii, z wrogiem podstępnym i okrutnym. I chociaż wszyscy marzyli o tym, że wkrótce wrócą do domów, przecież wielu z nich nie wróciło. Dla frontowych oddziałów wojska był to jeden z epizodów walk w Bieszczadach.
Po pierwszym napadzie na Birczy dowódca garnizonu birczańskiego wydał rozkaz okopania się całej Birczy. Wojsko wykonało okopy, wykonało ziemianki, wprowadziło system sygnalizacji, który opierał się na pociągnięciu jednego drutu, a w każdej jednej ziemiance był dzwonek, który za pociągnięciem dawał sygnał. Ten system sygnalizacji zdał egzamin w drugim napadzie. Na skutek tej prymitywnej sygnalizacji można było na czas ostrzyc się, wszystkich postawić dookoła Birczy w stan alarmowy. Posterunki ochronne były bardzo gęsto. Także przejście między posterunkami prawie było niemożliwe.
Przemyśl, słyszysz mnie? Halo, Przemyśl! Przemyśl! Tak krzyczałam 30 lat temu, ale bez skutku. Okazało się, że linia została przerwana. Przerwana została przez banderowców. Wtedy pomyślałam sobie, że na pewno coś zacznie się dziać, bo ile razy została linia przerwana, następywały jakieś napady. A wiedziałam już, że została spalona i Wojtkowa, i napad był na Kuźminę, i dlatego wiedziałam, że już coś będzie.
Banderowcy myśleli, że wojsko wyszło na akcję i w Birczy znajduje się sam posterunek. Z 5 na 6 stycznia w 1946 roku silne zgrupowanie band UPA uderzyło po raz trzeci na Birczy.
W czasie napadu trzeciego na Bircze byłem też zastępcą dowódcy plutonu i miałem cztery stanowiska. Z lewej strony stanowisko było CKM-u, w tym miejscu, gdzie ja stoję, było stanowisko RKM-u, po prawej stronie stanowisko RKM-u drugie i na starym cmentarzu stanowisko trzecie RKM-u. No to był straszny ogień ze strony faszystów i my żeśmy musieli ich ogień odeprzyć. Straszna to była wtedy walka, bo to była północ, ciemno, zima była i wtedy żeśmy sypali ogniem takim gradowym. Nie był to ogień ciągły, tylko seriami. Żeśmy rzucali ogniem ich, aby ich odeprzeć i zatrzymać ich ogień.
Banderowcy tak szybkim tempem nacierali na Birczy, że myśleli, że pierwsza linia banderowców, która przeszła, że już dotarła do Birczy, już jest w centrum. W związku z tym zapalili domy pobliskie. Tymczasem silny atak z naszej strony Uniemożliwił im ucieczkę odwrotu. Wszyscy zostali prawie tu zabici
To żeśmy siedzieli w tym samym miejscu tak aż do białego dnia. To trwało bodajże jakieś 5 do 6 godzin. Ta walka trwała.
i całe miasto zostało ochronione i do miasta się nie dotarli. Do miasta nie dotarli. Natomiast oni w Łomnej złożyli przysięgę, że trzeci napad będzie na Birczę taki silny, że Bircza w przeciągu pół godziny przestanie istnieć. Dlatego ten pęd był paleni, a odwrotu nie było. Pomylili się, przeliczyli się i więcej nie próbowali.
Rozbite zostały sotnie UPA, których kordon od 2 lat zacieśniał się wokół Birczy. Było to również wielkie zwycięstwo miejscowej ludności, które wieńczyło jej bohaterską samoobronę.
Trzeba powiedzieć, że w tym czasie mieszkańców Birczy cechował duży patriotyzm. W oparciu o melodię Morze nasze morze została skomponowana piosenka Bircza nasza Bircza, wiernie ciebie będziem strzec, mamy rozkaz cię otrzymać albo w gruzach twoich lec. Ta piosenka była prawie hymnem mieszkańców Birczy.
Bircza leży na turystycznym szlaku do Leska i Ustrzyk. Ze starej zabudowy niewiele zostało w miasteczku, bo część spłonęła przed laty, a część rozebrano pod nowe domy. Za bohaterską obronę polskości tych ziem, za wkład w utrwalanie władzy ludowej, za patriotyczną obywatelską postawę w latach odbudowy i rozwoju gminy, Bircza została odznaczona orderem Krzyża Grunwaldu trzeciej klasy. Wojenne dzieje Birczy odczytać można z kamiennych tablic. Są na nich daty odpartych szturmów, numery pododdziałów i długa lista poległych w obronie placówki.
Myśmy byli w Łodzi w tym czasie. Władza powierzyła nam bronienie tej ziemi. Ziemia ta była polska i wierzyliśmy, że bronić ją musimy.